Kolejny leniwy poniedziałek. Gdyby nie poranna kawa, pewnie przespałbym kolejny odcinek wakacji na bogato.
Dzisiaj witamy Was z miejsca bardzo szczególnego, czyli z klasztoru sióstr.
Mi klasztor sióstr zawsze kojarzył się z tym, że jeszcze nie zjedzona kolacja, a już jest nakryte do śniadania.
A mi klasztor kojarzy się z bardzo szalonymi kobietami. Nie wiem, czy pamiętasz, ale ojciec Jan Góra wymyślił kiedyś, aby jedna z sióstr zakonnych przyleciała na Lednicę na spadochronie. Dokładnie tak.
Tak jest. Dzisiaj zaprosiliśmy siostrę Kasię. Kasię, która słynie z tego, że tańczy na całych polach lednickich. Zobaczcie, co nam ma do powiedzenia. A więc dżingielek i siostra Kasia.
Czas wakacji daje nam możliwość różnych pomysłów, kochani. Ja szybciutko na tej hulajnodze przyjechałam do moich współsióstr i moich podopiecznych, aby z nimi spędzić więcej czasu. I chcę Was, kochani, zachęcić, aby czas wakacji był czasem spotkania się z ludźmi, których kochacie. Czas, gdzie możecie odwiedzić swoich rodziców, dziadków i z nimi po prostu poprzebywać. Czekają oni może na Was, a czas nauki, czas pracy, czas egzaminów często nam uniemożliwia spotkanie tak częste z naszymi bliskimi. Kochani, może warto kupić lody, wypić wspólną kawę, wspólną lemoniadę, po prostu z nimi być. A może, co najważniejsze, zaprosić ich na wspólną niedzielną Eucharystię. Kochani, to będzie piękny czas wspólnych wakacji, wspólnego przebywania z ludźmi dla mnie bliskimi, ludźmi, których kocham. Kochani, ja już pędzę do mojej wspólnoty. Pa, pa!
Zawsze wierzyłam w szaleństwo sióstr. Jak nie spadochron, to hulajnoga.
Siostra Kasia zachęcała nas do tego, abyśmy spotkali się z najbliższymi. A więc poszli i kochali. Idź i kochaj.
Jestem ciekawa, czym zaskoczą nas kolejne wakacje na bogato, a ona już w najbliższy poniedziałek.
Pamiętajcie, zapaszcie sobie kawę i nie bądźcie śpiący, żebyście nie przespali następnego poniedziałku.
Czyli zasubskrybujcie kanał Lednica 2000.
Spotykamy się o 12:00.
Do zobaczenia.
Cześć!